Przedstaw sobie, że twoje codzienne produkty mleczne mogą stać się tajną bronią w walce z cukrzycą. Brzmi zbyt dobrze, by było prawdziwe. A jednak to prawda. W tym filmie opowiemy o sześciu najlepszych produktach mlecznych, które mogą pomóc Ci pokonać cukrzycę. Potwierdzone badaniami naukowymi, te mleczne przysmaki nie tylko zachwycą Twoje kubki smakowe, ale również odegrają kluczową rolę w obniżeniu poziomu cukru we krwi. Niezależnie od tego, czy zmagasz się z cukrzycą, czy chcesz jej zapobiec, te informacje mogą całkowicie odmienić Twoją drogę do zdrowia. Zostań z nami i dowiedz się, jak proste produkty, które znajdują się w każdej lodówce, mogą mieć naprawdę niesamowity wpływ na Twoje samopoczucie. Grecki jogurt to zdecydowanie nie tylko modny produkt czy popularny element zdrowego śniadania. To prawdziwy bohater w walce z cukrzycą, o którym często się zapomina, a który może odegrać kluczową rolę w kontrolowaniu poziomu cukru we krwi i zapobieganiu powikłaniom. Wyobraź sobie, że w każdej łyżce tego gęstego, kremowego przysmaku ukryty jest potężny arsenał składników odżywczych, niezbędnych organizmowi do utrzymania prawidłowego metabolizmu. Zacznijmy od probiotyków, czyli żywych kultur bakterii, które zasiedlają twoje jelita, wzmacniają układ odpornościowy i, co najważniejsze, poprawiają wrażliwość organizmu na insulinę. To właśnie obniżona wrażliwość na insulinę jest jedną z głównych przyczyn rozwoju cukrzycy typu drugiego. Grecki jogurt pomaga przywrócić równowagę mikroflory jelitowej, co zmniejsza ryzyko wzrostu poziomu glukozy. Kolejnym atutem jest wysokiej jakości białko, którego grecki jogurt zawiera aż dwa razy więcej niż zwykłe jogurty. Białko odgrywa kluczową rolę. Spowalnia proces trawienia i wchłaniania węglowodanów, co pozwala uniknąć gwałtownych skoków cukru po posiłkach. Jest to szczególnie ważne dla osób cierpiących na cukrzycę lub stan przedcukrzycowy, które próbują utrzymać stabilny poziom glukozy we krwi. Co więcej, wysokobiałkowe śniadanie zapewnia długotrwałe uczucie sytości, co pomaga uniknąć niepotrzebnych przekąsek i kontrolować masę ciała, kolejny ważny czynnik profilaktyce cukrzycy. Wiele badań naukowych potwierdza skuteczność greckiego jogurtu. Na przykład zakrojonych na szeroką skalę badaniach klinicznych przeprowadzonych przez Harvard School of Public Health wykazano, że codzienne spożywanie jogurtu wiąże się z wyraźnym zmniejszeniem ryzyka rozwoju cukrzycy typu drugiego. Warto jednak pamiętać, że nie każdy jogurt jest równie korzystny. Należy unikać wersji aromatyzowanych i słodzonych, które często zawierają tak dużo cukru, że niwelują wszelkie pozytywne właściwości produktu. Wybieraj tylko naturalny, niesłodzony grecki jogurt. A jeśli chcesz wzbogacić jego smak i wartość odżywczą, dodaj świeże owoce jagodowe. Borówki, maliny, truskawki czy jeżyny sprawdzą się idealnie. Nie tylko nadadzą delikatnej, naturalnej słodyczy, ale także dostarczą cennych antyoksydantów, które zwalczają wolne rodniki, zmniejszają stany zapalne i wspierają układ sercowo-naczyniowy.
Dodatkowo błonnik zawarty w owocach pomaga ustabilizować poziom cukru, spowalniając jego wchłanianie do krwi. Włączając grecki jogurt do swojej diety, wykonujesz potężny krok w stronę poprawy zdrowia. To prosty, dostępny i niezwykle skuteczny sposób, który może stać się stałym elementem codziennego menu i prawdziwym sprzymierzeńcem w walce z cukrzycą. Nie przegap tej szansy, by zmienić swoje życie, zaczynając od jednej łyżki dziennie. Grecki jogurt to nie tylko jedzenie. To codzienna dawka zdrowia ukryta w zwykłym słoiczku, która może znacząco poprawić jakość twojego życia. Twaróg to nie tylko klasyczny produkt, znany wielu z dzieciństwa. To prawdziwe odkrycie dla tych, którzy chcą kontrolować poziom cukru we krwi i wspierać ogólną kondycję organizmu. W przeciwieństwie do wielu innych produktów mlecznych, twaróg charakteryzuje się niską zawartością węglowodanów, co czyni go idealnym wyborem dla osób z cukrzycą lub znajdujących się w grupie ryzyka. Praktycznie nie zawiera on szybko przyswajalnych cukrów, które mogłyby wywołać gwałtowne skoki poziomu glukozy. Jednak największa siła twarogu tkwi w jego wysokiej zawartości białka, a zwłaszcza powoli trawionego kazeiny. Kazeina, stanowiąca główny składnik białkowy twarogu, ma unikalną właściwość. Rozkłada się i wchłania do organizmu bardzo powoli, nawet przez kilka godzin. Zapewnia to stabilne i długotrwałe dostarczanie aminokwasów do krwi, co nie tylko wspiera utrzymanie i odbudowę masy mięśniowej, ale także pozwala utrzymać uczucie sytości na długo. Dzięki temu można uniknąć nagłych ataków głodu i sięgania po niezdrowe przekąski, które często są przyczyną zaburzeń diety i wahań poziomu cukru we krwi. Włączenie twarogu do codziennej diety może być kluczową strategią w kontrolowaniu apetytu. Kontrola wagi jest bowiem bezpośrednio powiązana z kontrolą cukrzycy. Nadmierna masa ciała znacząco zwiększa ryzyko rozwoju insulinooporności i pogorszenia procesów metabolicznych. Twaróg pomaga w regulacji spożycia kalorii, zmniejsza ryzyko przejadania się i dostarcza organizmowi niezbędnych składników budulcowych, nie obciążając przy tym trzustki. Dodatkowo twaróg jest bogatym źródłem wapnia i innych ważnych mikroelementów, takich jak fosfor, magnez czy witamina B dwanaście, które wspierają wzmocnienie kości, prawidłowe funkcjonowanie układu nerwowego oraz ogólną poprawę samopoczucia. Badania wskazują, że regularne spożywanie twarogu sprzyja normalizacji metabolizmu, poprawia profil lipidowy krwi i może pełnić funkcję profilaktyczną przeciw chorobom sercowo-naczyniowym, które często towarzyszą cukrzycy. Jak najlepiej włączyć twaróg do codziennej diety? Możliwości jest wiele. Możesz użyć go jako bazy do zdrowego śniadania, dodając świeże owoce jagodowe, orzechy lub nasiona lnu dla dodatkowej porcji błonnika i antyoksydantów. Twaróg świetnie sprawdzi się również jako lekka przekąska w ciągu dnia, pomagając uniknąć spadków poziomu cukru między głównymi posiłkami.
Można go także wykorzystać jako składnik różnych potraw, od sałatek po zdrowe desery. Wprowadzając twaróg do codziennego menu, nie tylko dostarczasz organizmowi niezbędnych składników odżywczych, ale też tworzysz solidną podstawę do skutecznej kontroli poziomu cukru we krwi. Twaróg to prosty, powszechnie dostępny, ale niezwykle potężny sojusznik w walce o zdrowie, długowieczność i stabilne samopoczucie. Jedna niewielka porcja dziennie może stać się tym niepozornym, lecz niezwykle istotnym krokiem do poprawy jakości życia i zmniejszenia ryzyka powikłań cukrzycowych. Twarde sery, takie jak cheddar, gouda czy parmezan, od dawna uchodzą nie tylko za wykwintną ucztę dla podniebienia, ale również za cenny element diety dla osób dbających o zdrowie, a zwłaszcza o kontrolę poziomu cukru we krwi. Należą one do grupy fermentowanych produktów mlecznych, co oznacza, że przechodzą specjalny proces dojrzewania pod wpływem bakterii i enzymów. Dzięki temu procesowi ich wartości odżywcze znacząco się zwiększają. Twarde sery stają się prawdziwą skarbnicą zdrowych tłuszczów, białek i probiotyków, które odgrywają kluczową rolę w normalizacji pracy układu trawiennego oraz wzmocnieniu odporności organizmu. Probiotyki zawarte w fermentowanych serach aktywnie kolonizują jelita korzystnymi bakteriami, wspierając odbudowę i utrzymanie zdrowej mikroflory. Współczesne badania naukowe coraz częściej podkreślają, że to właśnie jelita mają decydujące znaczenie regulacji metabolizmu glukozy. Równowaga mikrobiomu wpływa bezpośrednio na wrażliwość komórek na insulinę, co w konsekwencji ułatwia utrzymanie stabilnego poziomu cukru we krwi. W tym kontekście twarde sery okazują się wręcz niezastąpionym elementem diety osób z cukrzycą lub stanem przedcukrzycowym. Co więcej, sery te praktycznie nie zawierają laktozy, która w innych produktach mlecznych może wywoływać wahania poziomu glukozy. Ich indeks glikemiczny jest bliski zeru, co czyni je idealną przekąską lub dodatkiem do dań głównych bez ryzyka niepożądanych skoków cukru. Twarde sery są także bogate w białko, które zapewnia uczucie sytości i zmniejsza ryzyko podjadania. Stabilizacja masy ciała to jeden z kluczowych aspektów w skutecznym kontrolowaniu cukrzycy. Twarde sery są również cennym źródłem witamin z grupy B, zwłaszcza B dwanaście, która jest niezbędna do prawidłowego funkcjonowania układu nerwowego i utrzymania prawidłowego metabolizmu energetycznego. Ponadto dostarczają wapnia, magnezu, fosforu i cynku, mikroelementów, które wzmacniają kości, regulują pracę układu sercowo-naczyniowego i wspierają ogólną stabilizację procesów metabolicznych. Włączenie twardych serów do diety daje wiele możliwości. Można je stosować jako lekką przekąskę między posiłkami, dodawać do sałatek, zup, omletów lub połączyć z warzywami i orzechami, tworząc sycące i zbilansowane danie.
Jak zawsze jednak kluczowa jest umiar. Mimo licznych korzyści twarde sery są produktem wysokokalorycznym, dlatego zaleca się ich spożywanie w rozsądnych ilościach, zwłaszcza jeśli kontrolujesz masę ciała. Włączając cheddar, goudę, parmezan czy inne wysokiej jakości sery fermentowane do codziennego menu, nie tylko zachwycisz swoje podniebienie intensywnymi smakami, ale także zapewnisz organizmowi cenne wsparcie w dążeniu do stabilizacji poziomu cukru i poprawy ogólnego stanu zdrowia. Te sery stają się nie tylko pysznym dodatkiem, ale prawdziwym elementem żywienia leczniczego, który pomaga uczynić codzienną dietę zdrowszą, bardziej urozmaiconą i bezpieczniejszą w kontekście kontroli glikemii. Kefir to nie tylko popularny napój, który od wieków wykorzystywany jest w różnych kulturach jako naturalny środek wzmacniający zdrowie. To prawdziwy eliksir natury o unikalnych właściwościach leczniczych, zawdzięczanych przede wszystkim wysokiej zawartości probiotyków. Kefir powstaje w wyniku fermentacji mleka z udziałem ziaren kefirowych, które są symbiotyczną kolonią bakterii i drożdży. Proces ten tworzy napój nasycony dobroczynnymi mikroorganizmami, które mają niezwykle korzystny wpływ na mikroflorę jelitową. Jak pokazują najnowsze badania, to właśnie zdrowie jelit odgrywa kluczową rolę w regulacji wrażliwości organizmu na insulinę, a co za tym idzie, w utrzymaniu stabilnego poziomu cukru we krwi. Zdrowy mikrobiom jelitowy pomaga redukować stany zapalne w organizmie, co ma ogromne znaczenie dla osób zmagających się z cukrzycą lub znajdujących się w grupie ryzyka. Podwyższone stany zapalne i dysbioza jelitowa są ściśle powiązane z zaburzeniami metabolizmu węglowodanów, insulinoopornością oraz gwałtownymi wahaniami poziomu glukozy. Regularne spożywanie kefiru pomaga przywrócić równowagę dobrych bakterii w jelitach, co przekłada się na lepsze funkcjonowanie układu trawiennego, zmniejszenie wzdęć, unormowanie wypróżnień oraz, co najważniejsze, stopniowe obniżenie poziomu cukru na czczo. Kefir charakteryzuje się niskim indeksem glikemicznym, co czyni go bezpiecznym wyborem dla osób z cukrzycą. Jego struktura białkowo-tłuszczowa spowalnia wchłanianie węglowodanów, zapobiegając gwałtownym skokom cukru po posiłkach. Oprócz probiotyków kefir dostarcza także witamin z grupy B, wapnia, magnezu oraz potasu, które są niezbędne do prawidłowego funkcjonowania układu nerwowego i sercowo-naczyniowego, wzmacniają kości oraz pomagają utrzymać równowagę wodno-elektrolitową. Bardzo ważne jest, aby wybierać kefir bez dodatku cukru i sztucznych aromatów. Naturalny, niesłodzony kefir zawiera maksimum wartości odżywczych bez zbędnych dodatków, które mogłyby zniweczyć jego dobroczynne działanie. Cukier dodany w niektórych smakowych wersjach kefiru może całkowicie zniwelować korzyści płynące z jego spożycia, powodując niekontrolowany wzrost poziomu glukozy. Dlatego zawsze wybieraj klasyczny, prosty kefir. Jak włączyć kefir do codziennego jadłospisu? Sposobów jest wiele i ogranicza je jedynie twoja wyobraźnia. Kefir można pić samodzielnie jako orzeźwiający napój, wykorzystywać jako bazę do smoothie, dodawać do owsianki czy nawet przygotowywać na jego bazie sosy oraz marynaty.
Spożywanie jednej do dwóch szklanek kefiru dziennie może nie tylko pozytywnie wpłynąć na poziom cukru we krwi, ale również poprawić ogólne samopoczucie, wzmocnić odporność i zwiększyć poziom energii. Wprowadzając kefir do codziennej diety, zyskujesz naturalnego i skutecznego sojusznika w walce z cukrzycą. To jeden z najbardziej dostępnych, efektywnych i sprawdzonych przez wieki produktów, który łączy w sobie prostotę, zdrowotne właściwości i uniwersalność. Jeden mały krok, zaledwie jedna szklanka dziennie, może doprowadzić do wielkich zmian, pomagając kontrolować poziom cukru, wspomagać trawienie i wnieść harmonię do twojego stylu życia. Ricotta to wykwintny, a jednocześnie niezwykle zdrowy produkt mleczny, który zasługuje na szczególną uwagę, zwłaszcza w diecie osób dbających o kontrolę poziomu cukru we krwi. W przeciwieństwie do większości innych serów, ricotta nie jest produkowana z pełnego mleka, lecz serwatki, cennego produktu ubocznego, który pozostaje po wytwarzaniu innych rodzajów sera. To właśnie nadaje ricotcie jej unikalne właściwości. Podstawą ricotty jest białko serwatkowe, które cechuje się wyjątkowo wysoką wartością biologiczną i zawiera wszystkie niezbędne dla organizmu aminokwasy. Białko serwatkowe ma wiele kluczowych korzyści zdrowotnych. Wspomaga ono regenerację i utrzymanie masy mięśniowej, co jest niezwykle ważne dla osób z cukrzycą, a także przyczynia się do wydłużenia uczucia sytości po posiłku, zapobiegając przejadaniu się i tym samym pomagając utrzymaniu prawidłowej masy ciała. Kontrola wagi jest bezpośrednio związana z wrażliwością organizmu na insulinę, dlatego regularne spożywanie produktów bogatych w białko, takich jak ricotta, może znacząco poprawić parametry poziomu glukozy we krwi. Jedną z największych zalet ricotty jest jej niski indeks glikemiczny. Produkty o niskim I G są trawione wolniej i nie powodują gwałtownych skoków poziomu cukru we krwi. Czyni to ricottę idealnym elementem diety dla osób z cukrzycą lub dla tych, którzy chcą zapobiec rozwojowi cukrzycy typu drugiego. Dodając ricottę do swojego jadłospisu, zyskasz łagodny, kremowy produkt, który wzbogaci smak potraw bez ryzyka podniesienia poziomu cukru. Ricotta jest również bogata w wapń, który wzmacnia kości oraz zawiera fosfor, cynk, witaminy z grupy B i witaminę A, wspierającą zdrowie skóry i wzroku. Ponadto białko serwatkowe ma silne właściwości antyoksydacyjne i wspomaga funkcjonowanie układu odpornościowego. Ten ser wyróżnia się uniwersalnością w kuchni. Ricottę można wykorzystać na wiele sposobów, jako farsz do warzyw, w makaronach, jako dodatek do omletów, sałatek lub jako lekką przekąskę. Jej delikatna konsystencja sprawia, że świetnie sprawdza się również w deserach bez dodatku cukru. Przykładowo, ricottę można połączyć z owocami jagodowymi, orzechami czy nasionami chia, tworząc pożywny, a zarazem zdrowy deser, który nie wywoła gwałtownego wzrostu poziomu cukru we krwi.
Warto pamiętać, że wybierając ricottę do diety diabetycznej, należy postawić na klasyczny produkt bez dodatku cukru i sztucznych aromatów. Naturalna ricotta ma delikatny, kremowy smak, który doskonale komponuje się ze zdrowymi dodatkami i nie wymaga dodatkowego dosładzania. Włączenie ricotty do codziennej diety to prosty, ale skuteczny sposób na urozmaicenie i wzbogacenie swojego jadłospisu. Już jedna lub dwie porcje tygodniowo mogą znacząco poprawić jakość diety, wspierać kontrolę poziomu glukozy oraz dostarczać organizmowi najważniejszych składników odżywczych. Ricotta to nie tylko pyszny dodatek do twojego stołu, to prawdziwy sprzymierzeniec w walce o stabilne samopoczucie, kontrolę cukru i ogólne wzmocnienie zdrowia. Odłuszczone mleko to produkt, który często pozostaje w cieniu bardziej popularnych alternatyw, a tymczasem stanowi prawdziwy skarb pod względem wartości odżywczych i korzyści zdrowotnych. Zachowuje ono niemal cały bogaty zestaw składników odżywczych obecnych w mleku pełnym, w tym kluczowe minerały, takie jak wapń, potas, fosfor, magnez oraz witaminy D, A, B dwa i B dwanaście. Jednocześnie praktycznie nie zawiera tłuszczów nasyconych, które w nadmiarze mogą niekorzystnie wpływać na układ sercowo-naczyniowy i ogólną przemianę materii. To właśnie czyni odłuszczone mleko rozsądnym i bezpiecznym wyborem dla osób kontrolujących poziom cukru we krwi lub znajdujących się w grupie ryzyka rozwoju cukrzycy. Wapń zawarty w mleku odgrywa kluczową rolę w budowie i utrzymaniu mocnych kości, a także prawidłowym funkcjonowaniu mięśni i układu nerwowego. Witamina D, która często jest dodawana do mleka odłuszczonego, wspomaga wchłanianie wapnia i wzmacnia odporność organizmu. Jednak największą zaletą mleka odłuszczonego w kontekście cukrzycy jest jego zdolność do umiarkowanego i stopniowego wpływania na poziom glukozy we krwi. Chociaż mleko zawiera naturalne cukry w postaci laktozy i wpływ na glikemię jest częściowo równoważony przez wysoką zawartość białka, które spowalnia wchłanianie węglowodanów. Białko wydłuża czas trawienia, co zapewnia bardziej stabilne i kontrolowane uwalnianie glukozy do krwiobiegu. Jest to szczególnie istotne dla osób z cukrzycą, ponieważ pomaga zapobiegać gwałtownym skokom cukru po posiłkach. Należy jednak pamiętać o umiarze. Nadmierne spożycie mleka, nawet odłuszczonego, może prowadzić do zwiększenia podaży kalorii i węglowodanów. Dlatego najlepiej komponować je w zbilansowaną dietę, na przykład jako dodatek do porannej owsianki, smoothie, kawy lub spożywać jako samodzielny napój w niewielkich ilościach. Odłuszczone mleko może być także doskonałą alternatywą dla bardziej kalorycznych produktów mlecznych, szczególnie dla osób dążących do redukcji masy ciała lub jej utrzymania na stałym poziomie, co jest kluczowym elementem profilaktyki i leczenia cukrzycy typu drugiego. Kontrola masy ciała wiąże się bezpośrednio ze zwiększoną wrażliwością tkanek na insulinę i zmniejszeniem ogólnego stanu zapalnego w organizmie.
Dodatkowo odtłuszczone mleko dostarcza organizmowi niezbędnych aminokwasów, które wspierają odbudowę tkanek, utrzymanie masy mięśniowej i prawidłowe funkcjonowanie procesów metabolicznych. Regularne włączanie go do diety pomaga utrzymać wysoki poziom energii, wzmacnia kości i zmniejsza ryzyko chorób sercowo-naczyniowych, które często towarzyszą cukrzycy. Wprowadzając odtłuszczone mleko do codziennej diety, możesz w znaczący sposób przyczynić się do poprawy ogólnego samopoczucia i lepszej kontroli poziomu cukru we krwi. Najważniejsza zasada to wybierać czysty, naturalny produkt bez dodatku cukru i aromatów, by czerpać maksymalne korzyści bez ukrytych zagrożeń dla zdrowia. Już jedna szklanka odtłuszczonego mleka dziennie może stać się cennym elementem diety, który pomoże utrzymać równowagę składników odżywczych, wspomoże kontrolę apetytu i będzie skutecznym wsparciem profilaktyce powikłań cukrzycowych. Włączenie tych produktów mlecznych do codziennej diety może stać się nie tylko przyjemnym kulinarnym odkryciem, ale również potężną strategią w walce z cukrzycą. Ich różnorodność i wszechstronność pozwala na stworzenie pełnowartościowego, smacznego, a jednocześnie zdrowego jadłospisu, który sprzyja normalizacji poziomu cukru we krwi, wzmacnia układ odpornościowy i poprawia ogólne samopoczucie. Grecki jogurt, twaróg, twarde sery, kefir, rykatę i odtłuszczone mleko. Każdy z tych produktów posiada unikalne właściwości, które wspomagają organizm w regulacji metabolizmu, redukcji stanów zapalnych oraz poprawie wrażliwości tkanek na insulinę. Jednak pomimo wielu korzyści, klucz do sukcesu zawsze tkwi w umiarze i świadomym podejściu do diety. Nawet najzdrowsze produkty mogą utracić swoje prozdrowotne właściwości, jeśli będą spożywane w nadmiarze lub wersjach zawierających dodatek cukru, aromatów czy nadmiar tłuszczów. Dlatego warto sięgać po naturalne, niesłodzone, odtłuszczone lub obniżonej zawartości tłuszczu produkty mleczne, by zminimalizować ewentualne ryzyko i uzyskać maksymalne korzyści. Równie ważne jest, aby przed wprowadzeniem istotnych zmian w diecie skonsultować się z lekarzem lub wykwalifikowanym dietetykiem. Jest to szczególnie istotne dla osób z chorobami przewlekłymi lub tych, którzy już stosują leczenie farmakologiczne w związku z cukrzycą. Profesjonalne wsparcie pozwoli uwzględnić indywidualne potrzeby organizmu i dobrać najbezpieczniejszą oraz najskuteczniejszą strategię żywieniową. Jeśli informacje, którymi się z Wami podzieliliśmy, okazały się pomocne, nie zapomnijcie zostawić lajka, zasubskrybować nasz kanał i udostępnić tego filmu znajomym i bliskim, którzy również dążą do poprawy swojego zdrowia i lepszej kontroli poziomu cukru we krwi. To właśnie dzięki Waszej aktywności możemy dalej tworzyć wartościowe, naukowo oparte i dostępne dla wszystkich treści, które pomagają zadbać o zdrowie. Zostańcie z nami, bo już wkrótce przygotujemy dla Was jeszcze więcej praktycznych porad, skutecznych wskazówek i najnowszych badań na temat tego, jak za pomocą diety i stylu życia skutecznie zarządzać cukrzycą, zapobiegać jej rozwojowi oraz poprawiać jakość życia. Wasza droga do lepszego zdrowia zaczyna się tu i teraz, razem z nami i siłą wiedzy.